Ale zauważyłeś też absurd,
Bo jeżeli jest informacja, że to ta żywność napływająca czy tam i importowana z zagranicy będzie,
no raczej kiepskiej jakości.
no, raczej kiepskiej jakości i będzie powodowała u ludzi choroby.
Bo jak coś jest tanie, no to wiadomo, nie jest wysokiej jakości, bo jak, jaki to by miało sens, ale zauważyłeś też absurd, no przecież cały czas trąbili, płakali i, i normalnie kwiczeli, przyklejali się do, do asfaltów, że jest tak, taka straszna ta, ten, ten klimat i trzeba ratować, no ale wiesz, tam setki statków, kontenerowców, czy czym będą wozić tą żywność, będą teraz pływać, no i to już w tym momencie jest okej chyba, prawda?
A
Tylko trzeba po prostu obnażać te absurdy, mówić o tym, jak, jak to jest, jaka to jest hipokryzja i w ogóle rzeczy odszczelone od jakiejkolwiek rzeczywistości, nie zgadzające się z, z jakąkolwiek logiką normalną, bo pokrętna logika oczywiście istnieje, natomiast tego typu rzeczy no, trzeba przypominać, niech te nagrania zostają, niech to leci w świat, bo inaczej ludzie w końcu łykną to wszystko, co się dzieje, że, że to jest rzeczywistość, a to tylko nadmuchana rzeczywistość przez kogoś, kto żyje w jakimś wyimaginowanym świecie, w swojej głowie.
Tak. Tak. Mhm. No.